Witam Cię, siemanko, z tej strony Damian. W dzisiejszym filmie chcę pokazać Ci, jak możesz wykorzystać hantle do treningu siłowego. Przede wszystkim jeżeli chcesz trenować w domu, ale i też możesz je wykorzystać w ten sam sposób, trenując na siłowni, szczególnie jeżeli jesteś początkującą osobą. Jest to pierwszy film w tym temacie. Już możecie zobaczyć na tablicy, że będzie mowa też o bicepsie, o tricepsie, o plecach, o barkach, o nogach. Dzisiaj skupię się tylko na klatce piersiowej. Jak wykonywać te ćwiczenie? Zaraz Wam pokażę. Przede wszystkim chciałbym tutaj też osoby początkujące uświadomić, że najlepiej jest nie sugerować się, ile powinniśmy kilogramów używać do danego ćwiczenia. Obciążenie powinniście dobrać sami do swojej siły. Może być to 2 kg, 5, 10 kg, 20 kg. Takie hantle można używać. To zależy wszystko od Was, jaką Wam też natura dała siłę. Druga sprawa, być może nie do końca musicie się kierować, ile serii robić i ile powtórzeń w danej serii. Ale jeżeli chcecie, to róbcie sobie minimum te 3-4 serie powtórzeń. To najlepiej, żebyście dobrali taki ciężar roboczy, żebyście dali radę minimum wykonać 8-10 powtórzeń, maksymalnie 15. I myślę, że jak już zrobicie te 15 powtórzeń, to możecie sobie dokładać obciążenia, tak żeby też za dużo czasu nie tracić na te treningi, bo po prostu czasochłonne też one mogą być, a uważam też, że nie ma sensu co za dużo czasu poświęcać. Lepiej też poświęcić czas dla przyjaciół, dla rodziny, na inne przyjemności. Pierwsze ćwiczenie, wyciskanie hantli leżąc na podłodze, to może być tak jakby dobrym kierunkiem, żeby zacząć robić pompki. Wykonując to ćwiczenie możemy mieć nogi zgięte w kolanach lub też możemy mieć proste. Komu jak jest wygodnie. Jeżeli mamy zgięte w kolanach, to też jest ok. I robimy to w następujący sposób. Ręce nie ustawiamy pod kątem 90 stopni, tylko pod kątem 45 stopni bądź nawet lekko większym kątem jak 45 stopni. Głowę kładziemy sobie swobodnie na podłodze, opieramy o podłogę i wypychamy hantle do góry. To jest tak jakby pierwszy model. Jak czujemy, że już dotykamy tricepsami podłogi, to robimy kolejne wypchnięcie. Możemy też robić to z rotacją w nadgarstkach, ale nie uderzamy hantlami o siebie, tylko staramy się zatrzymać hantle nadgarstki na szerokość barków i wracamy. Możemy znowu później też robić energiczne wyjście, a powolne opuszczanie. I oczywiście dotykając podłogi nie opuszczamy rąk na podłogę, tylko dbamy o stałe napięcie mięśniowe i wypychamy z powrotem. Możemy też nadgarstki ustawiać tak jakby na wysokości brody, czy też na wysokości oczu, a nawet na wysokości czoła. To też zobaczycie, że każdy jakby inne ułożenie tych nadgarstków będzie też inaczej mięśnie pracowały. Jeśli chodzi o wypychanie hantli, czy wyciskanie hantli na podłodze, można powiedzieć. Tak samo można robić to na ławce, jeżeli macie do dyspozycji ławkę. Tu będzie też taka zaleta, że będziecie mogli niżej opuścić łokieć, niż to w przypadku leżenia na podłodze jest nam ograniczone, dlatego też będziecie rozciągać bardziej mięśnie klatki piersiowej. Drugim ćwiczeniem możecie zrobić jako unoszenie do przodu podchwytem, czyli unosimy hantle do przodu podchwytem. I teraz Wam zaprezentuję, jak to wykonać. Bierzemy pozycję, przyjmujemy tak jakby do uginania przedramion na biceps, gdzie to, myślę, ćwiczenie jest dla wielu znane. A jeżeli chcemy przetrenować klatkę piersiową, to musimy robić podchwytem unoszenie. Lekko ręce ugięte w kolanach. Unosimy rękę do przodu, trzymając hantla podchwytem, lekko ręce ugięte w łokciach, tak żeby nie była ręka prosta, czy też nawet przeprost, żeby nie był robiony. U niektórych osób może to się zdarzać. Także lekko ściągnięte ręce, żeby te napięcie mięśniowe było cały czas i wykonujemy takie ćwiczenie. Możemy to robić najlepiej, ja to czuję, jeżeli się robi jednorącz. W przypadku większych ciężarów już będzie to wygodniejsze dla nas jednorącz, a jeżeli chcemy, dajemy radę, możemy robić to też oburącz, gdzie w takim przypadku zrobimy też jakby zaoszczędzenie czasu na dane ćwiczenie. I też może być ta zasada, że możemy powoli wypuszczać i podnosić. Może być też ta zasada zachowana, że powoli będziemy podnosić i opuszczać, a możemy też energicznie podnosić, a powoli opuszczać, żeby w momencie energicznego podniesienia napinać też klatkę piersiową. Też jest bardzo dobrze, jeżeli będziemy się koncentrować na mięśniu, który właśnie chcemy przetrenować. I cyk. I cyk. Jednorącz wykonując to ćwiczenie możemy też robić, kierować nadgarstek jakby do drugiego barku.
I też koncentrujemy się na przetrenowaniu danego mięśnia, żeby też spinać dany mięsień, który właśnie chcemy przetrenować. Kolejnym i ostatnim ćwiczeniem, które mogę Wam polecić, wykonując w celu rozbudowania klatki piersiowej, wykorzystując tylko hantli, opuszczanie hantla za głowę. I tu mam na myśli, możemy opuszczać hantla, możemy opuszczać jakiś talerz, czy też możemy wykorzystać do tego nawet ketla, jeżeli taki sprzęt posiadamy. Ale trzymajmy się tutaj cały czas hantli. Jeżeli mamy jakąkolwiek ławeczkę w domu, czy też możemy wykorzystać do tego nawet taboret, jakieś łóżko, cokolwiek. Mam nadzieję, że pomysłowość Wasza też nie zna granic. I należy to wykonywać tak, że opieramy się plecami na danej ławce, ale należy to podejść tak, żeby klatka piersiowa się wspierała. I wtedy biorąc sobie hantla, wypuszczamy do tyłu za siebie jak najmocniej możemy, tak żeby nas nic nie bolało. Jeżeli coś nam szczyka, coś nas boli, to najlepiej już nie powiększać tego opuszczenia. I koncentrując się na mięśniu, który ćwiczymy, czyli klatki piersiowej, podnosimy hantla do tego momentu. Jak już czujemy, że słabnie nam napięcie mięśniowe, to zatrzymujemy ręce i później wracamy. I znowu też możemy zachować właśnie tą zasadę, że faza ekscentryczna jest powolna, opuszczamy, i koncentryczna szybka. Ekscentryczna jest powolna i koncentryczna szybka. Napinamy mięsień, wypuszczamy powietrze. Tu też będziemy trenować mięśnie nóg, mięśnie brzucha, jeżeli będziemy też te mięśnie napinać. Także można powiedzieć takie ćwiczenie złożone. Z mojej strony to by było na tyle, jeżeli chodzi o wykorzystanie hantli do treningu na klatkę piersiową. Jeżeli Wam się film podobał, zostawcie przede wszystkim informację w komentarzu. Zostawcie tą ocenę w komentarzu, żebym ja dostał motywację do tego dalszego działania, żebym wiedział też, że moi widzowie, moi odbiorcy odbierają moją pracę pozytywnie i jest to dla Was również przydatne. Zostawcie oczywiście kciuka do góry, no i dla nowych osób, które oglądają mój kanał i uważają, że jest wartościowe, to zapraszam oczywiście do subskrybowania kanału. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żebyście dostawali powiadomienia z każdym nowym filmem na kanale lub też kiedy rozpocznę live'a dotyczącego treningu siłowego lub też luźnej pogadanki. Mam nadzieję, że ten film się Wam naprawdę podobał. Zapraszam Was do oglądania innych moich filmów. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zostawcie je też w komentarzach. Życzę Wam dużo szczęścia i zdrowia. Do następnego. Pozdrawiam.